Reasumując, Bóg uczynił wiele cudów w moim życiu. Był przy mnie nawet wtedy, kiedy ja Go nie dostrzegałam. Kiedy swoimi grzechami przybijałam Go do krzyża, kiedy Go chłostałam swoimi grzechami, kiedy się Go zapierałam, Bóg był przy mnie. Ponieważ Bóg nami nie gardzi, nami, grzesznikami, Bóg się nami nie brzydzi, Bóg każdy najgorszy grzech gładzi. Wybacza nam nasze winy. I taka w tym momencie taka myśl powstała w mojej głowie, że zwracam się też do osób niewierzących. W tym momencie nie jest istotne, czy ty wierzysz w Boga, czy nie. Bo Bóg jest. Czy tego chcesz, czy nie chcesz, Bóg jest. Wiem, że nie powinno się Boga próbować, ale zachęcam was, niewierzących, żebyście własnymi słowami zwrócili się do Boga. Raz, drugi, trzeci i zobaczyli, nie musicie od razu iść do kościoła, uczestniczyć w Eucharystii. Nie. Własnymi słowami zawołajcie do Boga. Zwłaszcza kiedy macie jakieś kłopoty. Boże, pomóż. Daj mi pomoc. I wierzę, że Bóg da odpowiedź wcześniej czy później. A osobom wierzącym, którzy przeżywają trudności, jakieś problemy, polecam taką krótką modlitwę. Myślę, że osoby wierzące ją znają. Jezu, Ty się tym zajmij. A jeżeli czujecie, że popełniliście jakiś grzech, że on wasze sumienie, że sumienie wam ten grzech wypomina, że on zaistniał. Kiedy nie macie tej odwagi pójść do spowiedzi, to wołajcie w ciągu dnia, w duszy, w sercu: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną grzesznikiem. I może przyjść ta pomoc z nieba i pójdziecie bez strachu, bez lęku do spowiedzi. Podejdziecie do konfesjonału, bo tam w konfesjonale oczywiście siedzi ksiądz, ale tam jest Jezus Chrystus. Wy tego nie mówicie księdzu, wy mówicie Do Chrystusa przez księdza. Jesteście sami. Tam jest tylko Jezus Chrystus, ksiądz i jesteś ty. Nikt tego nie słyszy. Możesz śmiało mówić o wszystkim tym, co zrobiłeś złego. Może to być coś malutkiego, jakiś malutki grzeszek. Może być nawet coś, co nie uznajesz za grzech, ale masz wątpliwości. Wszystko mów. Posłucha cię sam Jezus Chrystus. I ciesz się, że jesteś w kościele, jesteś w kościele katolickim, gdzie ta indywidualna spowiedź jest. Że nie jest taka ogólna, że Panie Boże, wybacz mi moje grzechy, tak? Tylko że po prostu idziesz i mówisz, też oczyszczasz siebie. Wydobywasz siebie, tak? To konkretne grzechy. Może one nigdy już nie powrócą. Nie bójmy się spowiedzi. Ja czasami się lękam, ale nie ma się czego lękać. Czy po jakiejkolwiek spowiedzi wyszliście niepocieszeni? Czy po jakiejkolwiek spowiedzi wydarzyło się złego coś w waszym życiu? Bo w moim nie. Wręcz przeciwnie, zawsze odchodziłam z pouczeniem, z jakimś pocieszeniem. Bo Jezus Chrystus jest Bogiem pocieszającym, On nas nie karze. My oczywiście ponosimy konsekwencje naszych grzechów. Nie mylmy tego z karą. To nie jest kara. Bóg nie jest Bogiem karzącym. Bo Bóg najpierw daje nam wybór. Możemy być przeciwko życiu i za życie. Możemy być za aborcją i przeciwko aborcji. To od nas zależy w tym momencie, co wybierzemy. Jeżeli wybierzemy to, że jesteśmy za aborcją, to już jest między tobą a Bogiem. Najpierw, później możesz pójść do konfesjonału, powiedzieć, ja jestem za aborcją, ale musisz poczuć, że to jest złe. Musisz czuć i wiedzieć, nawet błędnie może to być, ale że jakoś ci to uwiera, że to jest złe. Jeżeli masz takie wątpliwości, idź i ci powiedz to na spowiedzi. Jezus Chrystus przez księdza wskaże ci drogę, tylko musisz po prostu dobrze się wsłuchać i wypełnić. Ale przede wszystkim ta rozmowa, taka od serca z Bogiem. Panie Boże, jest to, to, to i to.